Wahine haʻalewa ke haʻala i ke kai. Ke niniʻau lā i ke one, i ke kai nupanupa o Hāwena. Naue i uka, naue i kai, naue ka haʻa.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy, jesteście gośćmi, projekt Masaż jest gośćmi w miejscu, w którym przeprowadzamy warsztaty Lomi Lomi Nui. W tej chwili tutaj ten reportaż, który zrobiliśmy, dotyczył pracy, bezpośrednio pracy na warsztatach z ludźmi, którzy już skończyli kurs podstawowy, dziesięciodniowy i raz do roku, zwykle dwa razy do roku przyjeżdżają po to, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami i uzyskać, uzyskać różne odpowiedzi na związane z tym, co, z czym spotkali się w swojej praktyce już bezpośrednio w pracy, pracy z klientem.
Ke hone aʻe nei, hone i ke kumu o ka hala, a he hala ʻole kā ke aloha. O ka pūlale mai puni, mai puni, mai puni ka inu wai ona, he ʻiniki e nahu e walu e peiku, mai puni ka inu wai ona, mai puni, mai puni, mai puni ka inu.
Jak pewnie wiecie, Lomi Lomi należy do grupy masaży polinezyjskich, podobnie jak masaż Maori. Lomi Lomi jest masażem rdzennym, to znaczy Maori wyrosło z tego masażu, jest masażem autorskim, natomiast Lomi Lomi na Hawajach jest wiele stylów i jednym z tych stylów jest właśnie Lomi Lomi Nui, który wywodzi się od Abrahama Kauai, szamana, człowieka, który ten masaż udostępnił, a jest to masaż świątynny, to znaczy ten masaż konkretnie służył dla transformacji. Był to masaż dla Ali, dla ludzi związanych z kastą wodzów i Częstokroć służył uzyskaniu wizji, czyli wódz, przywódca plemienia kładł się na masaż, który trwał wiele, wiele godzin, czasami dni, po to, żeby uzyskać wizję, żeby wiedzieć, co robić, jak postępować. I oczywiście masażysta, który, który robił, nie prowadził z nim żadnej konwersacji, bo nie było, nie było to w jego gestii, żeby dyskutować z królem czy władcą. Natomiast musiał być na tyle sprawny, żeby ten masaż mógł wywołać właśnie tę wizję, żeby mógł spowodować, żeby władca oddzielił się od tego, co, co jest, od rzeczywistości i sięgnął do kontaktu z swoją własną duszą bądź z istotami, które, które go prowadzą. Oczywiście w dzisiejszych czasach to wygląda już troszkę inaczej, ale częstokroć służy podobnemu celowi, po to, żebyśmy mogli określić się, czego chcemy w życiu, w jaki sposób chcemy funkcjonować, co nowego w naszym życiu możemy, możemy przywitać. I między innymi Lomi Lomi dlatego jest masażem bardzo cenionym, zwłaszcza wśród osób związanych ze środowiskiem e, pracującym nie tylko z ciałem, ale właśnie ludźmi pracującym z psychiką, z duchem generalnie rzecz biorąc. E, popularny jest wśród psychoterapeutów jako e, środek, który w inny sposób prowadzi do bardzo podobnych celów, do tego, żeby człowiek miał kontakt z sobą samym, żeby lepiej poznał własne ciało i oczywiście znając własne ciało można dokonywać transformacji, można dokonywać transformacji swojego życia, można być bardziej odważnym w tym, żeby, żeby sięgać po, po różne nowe rzeczy w swoim życiu. I stąd właśnie dosyć duża popularność tego masażu w różnych, w różnych kręgach. W Polsce ten masaż funkcjonuje od dwa tysiące, dwutysięcznego roku, dwa tysiące pierwszego roku, gdzie moja nauczycielka Susan Paeniu Floyd z Hawajów, z Aloha International przyjeżdżała do Polski. Byłem organizatorem, współorganizatorem tych pierwszych warsztatów i tych warsztatów przez kolejne lata było ponad dwadzieścia. Także są ludzie, którzy w tej chwili ten masaż wykonują w sposób naprawdę, naprawdę przyzwoity, nazwijmy to tak generalnie. I Lomi jest jednym z najlepszych sposobów na regenerację, ponieważ ten czas, kiedy człowiek ma, który człowiek ma wyłącznie dla siebie, te półtorej czy dwie godziny czasu na stole, to jest czas, kiedy, kiedy absolutnie wyłącza się od wszystkich problemów, które istnieją, opróżnia swój umysł z tego, z tego ciągłego pytania siebie, z tego ciągłego gadania wewnętrznego, z tych, z tych stawianych sobie problemów i daje czas na to, żeby, żeby właśnie spokojnie przyjąć to, co ciało powinno dostać, czyli dobry dotyk, e, masaż głębszy, płytszy, w zależności od potrzeb klienta, dostosowany do jego potrzeb. Kto na ten, na ten kurs przychodzi? Ano bardzo różni ludzie, zarówno rehabilitanci, fizjoterapeuci, jak też ludzie absolutnie niezwiązani z masażem. Ludzie, którzy po prostu zafascynowali się tym, dlatego że widzieli to, dlatego że w ogóle podoba im się praca z ciała, z ciałem, dlatego że doświadczyli tego na swoim własnym ciele i doświadczyli tych zmian.
Jeżeli będzie, będziecie Państwo mogli posłuchać wypowiedzi uczniów, to zobaczycie, że to są często ludzie, którzy głównie przychodzą dlatego, że wiedzą, jak to działa. Ludzie związani z zupełnie innymi profesjami.
Jesteśmy na czterodniowym kursie, e, warsztatach Lomi z Julianem Rokiem e, i siedzę sobie tutaj z Dagmarą i chciałem zapytać się, e, Dagmara, bo ty jesteś masażystką ogólnie?
Tak. Nie, ja kiedyś masowałam klasycznie, potem jestem związana z zupełnie innym życiem zawodowym, a masaż Lomi akurat to jest taka moja pasja w życiu, która mam nadzieję, że się kiedyś rozwinie w to, co będę robiła w ogóle.
Mhm. Czyli ogólnie e, skąd był w ogóle pomysł, żeby zainteresować się masażem Lomi? E, Jak to u ciebie było na początku?
Na początku było tak, że kiedyś przeczytałam kilka książek o, o masażach Lomi, o Hunie. Bardzo mi się to spodobało, ale musiałam dziesięć lat poczekać, żeby we mnie <laughs> się wezbrał ten imperatyw, że trzeba coś z tym zrobić i to e, e, fajnie jest realizować i wykonywać, że to gdzieś głęboko siedzi ta potrzeba w człowieku i, i znalazłam wtedy właśnie Juliana. Zgodził się mnie przyjąć jako swoją uczennicę i, i tak się zaczęła moja przygoda. Od trzech lat znamy się z Julianem, jeżdżę do niego na warsztaty. To jest tak, że jak się raz zacznie, to już się potem całe życie chyba <laughs> człowiek raz na jakiś czas przynajmniej musi spotkać z ludźmi.
Mhm.
Na takich warsztatach zawsze jest coś nowego. Tym bardziej, że to, to, to jest tak głęboka dziedzina, że tutaj nie wiem, czy kiedyś przyjdzie taki moment, kiedy ja powiem, że ja już umiem, wszystko wiem, że jestem już mistrzem.
Właśnie powiedziałaś, jesteśmy pomocni, bo w Lomi kwestia efektów masażu jest trochę inna niż w masażu klasycznym. E, jak ty je widzisz, jak je rozumiesz, jak je odczuwasz?
Przede wszystkim ja to odbieram tak, że jeżeli masaż poprawi nasze samopoczucie, jeżeli pozwoli nam na usunięcie napięć, to, to są rzeczy, które decydują o, o jakości naszego życia, o tym, że jesteśmy bardziej doenergetyzowani, że czujemy się lepiej i jesteśmy w stanie wpłynąć na to, tą jakość życia drugiej osoby.
Warsztaty są normalnie weekendowe, zwykle jest to trzy weekendy raz w miesiącu, a potem jeden właśnie takie spotkanie cztero-pięciodniowe, gdzie, gdzie mamy pracy tyle, że, że, że pracujemy od rana do wieczora. Więc jest to znacznie głębszy i znacznie lepszy sposób, kiedy czasami nasza wytrzymałość jest doprowadzana, fizyczna nawet, zwykła wytrzymałość jest doprowadzana do granic, dlatego że żeby potem nie było problemów, kiedy, kiedy, kiedy pracujemy z człowiekiem i musimy pracować dłużej nawet niż dwie godziny. Są tutaj ludzie również Z Rosji, z, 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 z Petersburga, z Moskwy. Moi uczniowie, tam jest to bardzo popularne, też bardzo cenione. Więc, więc jakby jest tutaj, jest o czym mówić, żeby, żeby to szerzej wprowadzić. W tym krótkim reportażu z warsztatów mieli Państwo możliwość zobaczyć wszystkie elementy, w zasadzie chyba wszystkie, wszystkie ważniejsze elementy e, treningu. Dlaczego jest to trening, a nie kurs, a nie szkolenie? Dlatego, że w treningu ludzie nabywają umiejętności i te umiejętności są praktycznie wprowadzane. Czyli tutaj nie ma żadnych wykładów, nie ma, nie ma niczego poza praktyką, która wynika z zasad, które w masażu Lomi Lomi Nui obowiązują. Podstawową zasadą jest to, że ma nie boleć. Żeby do tego dojść, trzeba przede wszystkim poznać własne ciało. I na Hawajach było tak, że ludzie zanim zaczęli pracować z innymi, musieli e, przez dłuższy czas zajmować się tylko własną pracą nad, nad własnym ciałem, nad własnymi ograniczeniami, nad e, własnym systemem e, mięśniowym, kostnym i emocjonalnym. E, O co chodziło? O to chodziło, żeby, żeby to, co, czego dowiesz się o sobie, żebyś mógł to przenieść na stół i żebyś mógł pracować wtedy z człowiekiem, wiedząc o nim na bazie doświadczeń, które sam na sobie przeprowadzisz. Jednym z takich podstawowych rzeczy to jest rozciąganie. Tutaj nie, nie zapisywaliśmy tego, ale co rana godzinna praca nad rozciąganiem, czyli rozciąganie na podłodze z takim podejściem, że podłoga jest to twój największy przyjaciel i wszystkie, wszystkie napięcia są, są jakby oddawane właśnie temu twardemu podłożu. Polega to na bardzo powolnym, miękkim ruchu. Między innymi te wszystkie rozciągania, to co widzieliście Państwo na, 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 w zapisie, rozciągania nóg, rozciągania rąk, robi się samodzielnie na sobie. Rozciąganie głowy tak samo i to trwa około godziny. Późniejsza praca to jest taniec. Dlaczego ten taniec tutaj wchodzi? Na początku jak zaczynaliśmy, to wielu, wielu ludzi, zwłaszcza związanych z branżą e, masażu, nie rozumiało, a po cholerę on ma tańczyć. Ano po to właśnie, żeby przede wszystkim uruchomić własne biodra, dlatego że Ruch kości, kości krzyżowej powoduje, że kręgosłup wchodzi również w miękki, elastyczny ruch i nie boli. Przede wszystkim jesteśmy w stanie pracować dłużej. Możemy te półtorej, dwie godziny przepracować bez jakiegokolwiek bólu. Pracujemy niżej na kolanach, wykorzystujemy ciężar ciała, więc pytanie zawsze jest dziewczyn, a czy one podołają, a jak przyjdzie duży mężczyzna, czy one sobie dadzą rady, czy to jest duży wysiłek fizyczny. Nie jest to duży wysiłek fizyczny, powiedziałbym czasami wręcz nawet niewielki. Jest to duża przyjemność, kiedy pracujesz i kiedy wykorzystujesz ciężar ciała. Ciężar ciała jest przenoszony poprzez ramię, poprzez odpowiedni układ ręki, poprzez kąty proste, które są właśnie między przedramieniem, ramieniem a kręgosłupem. Jest bardzo ważna praca na kręgosłupie. Może to być praca głęboka i bardzo powolna, albo też szybsza, bardziej powierzchniowa. Trzeba tutaj dużo wyczucia i takiego ruchu na plecach, głębokiego właśnie związanego dokładnie z tym, co nam przekazano, bo jest to przekaz hawajskich mistrzów. Tego ruchu uczy się nawet, nawet do roku, czyli nawet po skończeniu kursu, jeszcze zanim to opanujesz w szczegółach, to jeszcze ten czas jest potrzebny. Dlatego jak widzę jakiekolwiek, jakichkolwiek masażystów, którzy twierdzą, że robią lomi lomi i widzę, że są to ruchy po prostu ślizgające się po plecach, tak zwane esy, floresy w lewo, w prawo, nie ma to absolutnie nic wspólnego z masażem hawajskim, przynajmniej z Lomi Lomi Nui. Dlatego y, zwracałem się z prośbą do, do różnych akademii, do różnych y, firm, które organizują masaż Lomi Lomi, żeby usunęły nazwę Nui z tego, co proponują, dlatego że nie jest to ta linia masażu. Lomi Lomi jest bardzo szerokim określeniem, oznacza masaż generalnie. Wszyscy mogą sobie go robić tak, jak chcą. Natomiast jeśli Państwo spotykacie dokładnie z określeniem Lomi Lomi Nui, jest to nazwa zastrzeżona, linia związana z Susan Paeniu Floyd, Abrahamem Kauai, czyli z tą linią przekazu tych właśnie mistrzów. Są książki, jest e, taka książka Lomi Lomi, e, również, również na internecie można ją znaleźć, w w w kropka lomi lomi book kropka com, gdzie wszyscy mistrzowie z Hawajów są wymienieni z nazwiska, z imienia, są ich adresy, są, jeśli żyją, e, są ich zdjęcia i można zobaczyć, kto w tej, w tej linii danej uczy. Dlatego pytajcie o to, kto jest nauczycielem człowieka, który przedstawia się jako instruktor Lomi Lomi, na przykład skąd ta wiedza. Nie wystarczy wiedzieć, że tylko że z Hawajów. Dlatego staramy się o to, żeby zachować tę wiedzę czystą. Dlaczego jest potrzebny taniec? Ano po to, żeby uruchomić swoją własną energię, żebyśmy się nie męczyli, żebyśmy mieli miękkie biodra. Po to jest hula, po to jest taniec, e, który Państwo widzieli na, tutaj zapisany. Ludzie mają znacznie większą elastyczność, znacznie otwierają bardziej swoje, swój, swój oddech i mogą pracować bez zmęczenia, co jest podstawową sprawą, jeżeli pracuje się tak dynamicznie, jak tutaj Państwo widzieli.
Hey, you know, hey, hey, oh, Hikina, a ka uila ma ka hikina e, he, he, malamalama Hawaiʻi e, he, ka uila ma ka hikina e, he, he, malamalama Hawaiʻi e, he, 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 he.